Matura dwa tysiące dwudziesty pierwszy, próbna C K E, poziom rozszerzony, zadanie pierwsze, zadanie zamknięte. Liczba logarytm przy podstawie dwa z dziewięciu jest równa. Wszystkie logarytmy w odpowiedzi są przy podstawie trzy, więc muszę ten logarytm zamienić na logarytm przy podstawie trzy. Równa się logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu przez logarytm przy podstawie trzy z dwóch, to jest ze wzoru na zamianę podstaw. Logarytm przy podstawie trzy z dziewięciu jest dwa przez logarytm przy podstawie trzy z dwóch. Yy, czyli mam tak, yy, wygląda to na odpowiedź A lub C, czyli mam logarytm przy podstawie trzy z dwóch. Tutaj musiałaby być zostać jedynka, czyli w mianowniku będę miał jedną drugą. Podzielić przez jedną drugą to znaczy pomnożyć razy dwa. Dlatego tutaj jest jedna druga. No i korzystając ze wzoru na yy, logarytm, na iloczyn, że liczba pomnożona przez logarytm to jest wykładnik liczby logarytmowanej, otrzymuję logarytm przy podstawie trzy z dwa do potęgi jedna druga, czyli jeden przez logarytm przy podstawie trzy z pierwiastka z dwóch. Czyli jest to odpowiedź C.